Rozbudowałem mój magazyn energii do instalacji fotowoltaicznej off-grid. Dołożyłem piąty akumulator, czyli w tym momencie mam 5 akumulatorów połączonych ze sobą równolegle w system 12-woltowy. 225 Ah plus 225 Ah plus 180 Ah plus 180 Ah plus 180 Ah spięte ze sobą równolegle kablami 35 mm kwadrat spawalniczymi do inwertera Volt Polska Sinus Pro Ultra. Ładowanie tych akumulatorów odbywa się ze słońca poprzez cztery panele fotowoltaiczne połączone ze sobą szeregowo. Akumulator piąty, który dołożyłem, jest stary, ale jeszcze w dobrej kondycji. 180. I z tym akumulatorem był taki problem, że pracownik, który kiedyś u nas pracował, odpalił samochód ciężarowy na całkowicie niedokręconej klemie, co spowodowało całkowite wypalenie słupka poprzez iskry i duży prąd. Większą słupka się wypaliło, część się ułamało i słupek praktycznie prawie w ogóle nic nie wystawało tego słupka powyżej plastiku, więc nie dało się założyć w żaden sposób takiej zwykłej klemy, więc trzeba było wymyślić inny patent. Więc ja wymyśliłem tak, że obszlifowałem ten słupek, żeby miał równą powierzchnię, ten co zostało z niego. Wywierciłem dziurę w tym słupku i w tą dziurę w słupku wkręciłem dużą śrubę na siłę kluczem i zakontrowałem nakrętką, a na przewodzie założyłem miedziane oczko wymontowane ze starej ciężarówki Stara. Ono jest miedziane, więc może się stykać bezpośrednio z kablem miedzianym. Ono jest zaciśnięte i madłem, i młotkiem siłowo, że ten kabel w ogóle się tutaj nie rusza w tym oczku. No i w tym momencie się to trzyma, nie rusza się. Najważniejsze jest to, że się nie rusza. Oczko styka się z powierzchnią słupka, także jest połączenie bezpośrednio ze słupkiem i jest też dodatkowe połączenie poprzez śrubę. Ja tutaj nie cierpię z tych akumulatorów dużych prądów. Maksymalne prądy, jakie pobieram, to 350 W do lampek choinkowych już z samego inwertera. To jest maks, więc dużych prądów z tych akumulatorów nie czerpę, więc takie rozwiązanie w moim przypadku spokojnie powinno wystarczyć.